Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump właśnie zniszczył somalijskiego lidera Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w niszczącym nalocie. Uwalniając moc amerykańskich Super Hornets F osiemnaście, Trump właśnie wysłał jasny komunikat do terrorystów, którzy próbują uczynić z Somalii swoje bezpieczne schronienie. Nie możesz uciec przed Stany Zjednoczone Ameryki. Atak przeprowadzono we współpracy z przywództwem Somalii, co dowodzi pogłębiających się więzi między Stany Zjednoczone Ameryki a potencjalnie jednym z najważniejszych afrykańskich sojuszników. Co się wydarzyło podczas ataku na Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii i dlaczego w ogóle ich tam atakowano? I dlaczego ten atak jest tak ważny dla wysiłków Ameryki na rzecz nawiązania silniejszych relacji z Somalią? pierwszego lutego sekretarz obrony Pete Hegseth wydał oświadczenie za pośrednictwem Stanów Zjednoczonych. Departament Obrony Stany Zjednoczone Ameryki potwierdził na swojej stronie internetowej, że dowództwo Afryki przeprowadziło atak powietrzny w Somalii. Podane przez niego szczegóły były zwięzłe. Hegseth powiedział, że atak został przeprowadzony pod kierunkiem Trumpa i we współpracy z federalnym rządem Somalii, a celem byli działacze Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie, Somalia, ukrywający się w górach Golis. Atak był udany, mówi Hegseth. W wyniku bombardowania z powietrza zginęło wielu działaczy Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. Możliwe, że wśród nich kluczowy lider Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie, a atak przeprowadzono bez ofiar wśród cywilów. Działanie to jeszcze silniej ogranicza zdolność Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie do planowania i przeprowadzania ataków terrorystycznych przeciwko Stany Zjednoczone Ameryki, obywateli, partnerów i niewinnych cywilów, napisał Hegseth. Zauważył też, że pokazuje to, jak Stany Zjednoczone Ameryki są zawsze gotowe do eliminacji terrorystów, gdziekolwiek by nie byli, nawet skupiając się na ochronie granic za rządów Trumpa. Oświadczenie było dość bombastyczne, a prezydent Trump kontynuował bombastyczność, ogłaszając ataki. Na Truth Social prezydent Stany Zjednoczone Ameryki stwierdził, że mordercy ukrywający się w jaskiniach zagrażają Stany Zjednoczone Ameryki i ich sojusznikom. Ataki zniszczyły jaskinie terrorystów i zabiły wielu z nich, nie szkodząc cywilom. Trump przekazał również mniej dyplomatyczny komunikat, który Hegseth wysłał do Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia. Znajdziemy was i zabijemy. Jest już jasne, że Stany Zjednoczone Ameryki zaatakowały Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii na początku lutego. Jednak ani Trump, ani oświadczenia Hegsetha nie odpowiadają na jedno pytanie. Jak? Poza potwierdzeniem, że Stany Zjednoczone Ameryki użyły nalotu, aby zlikwidować somalijskich terrorystów, z rządu Ameryki wyszło niewiele szczegółów dotyczących specyfiki tego uderzenia. Szczegóły pochodzą od byłego pilota amerykańskiego Warda Carrolla. Carroll, absolwent Akademii Marynarki Wojennej Stany Zjednoczone Ameryki i weteran, latał przez piętnaście lat na F czternaście Tomcats dla Stany Zjednoczone Ameryki, zanim przeszedł na emeryturę i został autorem. Naval Institute Press uznało go za autora roku za powieść Dos Mil Uno, Punk's War, którą kontynuował w książkach Punk's Fight i Punk's Wing.
Karol przedstawił szczegóły ataku Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie na Somalię na swoim kanale na YouTube. Zauważył, że w ataku uczestniczył United States Ship Harry S. Truman, jeden z najbardziej imponujących amerykańskich lotniskowców, bierze udział w misjach na całym świecie, dbając o bezpieczeństwo morskie, reagując na kryzysy i zwalczając terroryzm. Przed atakiem na Somalię statek operował na Morzu Czerwonym, pomagając Stany Zjednoczone Ameryki w zwalczaniu zagrożeń związanych z napadami Houthi na statki w regionie. Jednakże od końca lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku United States Ship Harry S. Truman został zlokalizowany na Morzu Kreteńskim, co sugeruje zmianę w jego operacyjnym rozmieszczeniu. Pod koniec stycznia statek wysłano w pobliże Somalii, by wziął udział w pierwszym nalocie zarządzonym przez prezydenta Trumpa od objęcia urzędu. Karol mówi, że nalot został zatwierdzony trzydziestego stycznia, kiedy starszy dyrektor do spraw zwalczania terroryzmu Sebastian Gorka i doradca do bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz przedstawili plan Trumpowi. Celem było zakończenie działalności somalijskiego lidera Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie, którego Stany Zjednoczone Ameryki obwinia za rekrutację w kraju. Plan był prosty. Eliminacja lidera zniszczy rekrutację somalijskiego Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie. Ten człowiek rekrutował i szkolił terrorystów z całego świata, jak zabijać niewinnych, a następnie odsyłał ich na zachód, by przeprowadzali ataki dżihadystów w wielu krajach. Powiedział podobno Gorka Trumpowi. Przekonany argumentem, Trump podpisał rozkaz czarnym flamastrem. Stany Zjednoczone Ameryki miały przeprowadzić atak na lidera somalijskiego Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie. pierwszego lutego zespół do spraw bezpieczeństwa narodowego Trumpa zajął swoje miejsca w Białym Domu w sali sytuacyjnej około dziewiątej pięćdziesiąt czasu Morza Czerwonego, według Karola. Obserwowali i czekali, kiedy szesnaście samolotów myśliwskich wystartowało z United States Ship Harry S. Truman. Te szesnaście samolotów to były wszystko F osiemnaście Super Hornets, niektóre były jednomiejscowymi wariantami F osiemnaście E, a reszta to dwumiejscowe F osiemnaście F. Oba samoloty mają niszczycielską siłę ognia. Wprowadzone do amerykańskiego wojska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako zamienniki dla F czternaście, Tomcat Carroll spędził swoją karierę latając. Obie wersje Super Horneta to dwusilnikowe odrzutowce taktyczne zdolne do realizacji wielu typów misji. sześćdziesiąt siedem przecinek cztery miliona dolarów, co oznacza, że Trump wydał ponad miliard dolarów na sprzęt użyty w swoim pierwszym nalocie. Odrzutowce mogą latać z prędkością Mach jeden osiem lub wyższą na pułapie bojowym ponad pięćdziesiąt tysięcy stóp. Mają również imponujące zasięgi. Super Hornet jest w stanie przelatywać tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć mil morskich, przygotowany do walki, i tysiąc sześćset sześćdziesiąt mil morskich, gdy jest używany do celów przewozowych. To właśnie uzbrojenie czyni Super Horneta tak groźnym. Każdy jest wyposażony w działo tysiąc sześć jeden A jeden lub A dwa, Vulcan dwadzieścia milimetrów wraz z A I tysiąc dziewięć Sidewinder i pociskiem A I tysiąc dziewięć dziesięć. Samolot może również przenosić A I M siedem Sparrow i A I M sto dwadzieścia Advanced Medium Range Air-to-Air Missile wraz z Harpoon, HARM i SLAM amunicją. Dodaj do tego zestawu pociski Maverick, amunicję Joint Direct Attack i broń Joint Standoff, a otrzymasz latającą maszynę śmierci.
Trump wysłał szesnaście takich Super Hornets przeciwko liderowi rekrutacji Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. Super Hornety zrzuciły precyzyjnie kierowane pociski na dziesięć celów, głównie jaskiń w półautonomicznym regionie Puntland. Atak okazał się skuteczny, prowadząc do tego, że Trump i Hegseth podzielili się eksplozyjnymi wynikami w oświadczeniach, które wcześniej omówiliśmy. Wszystkie Super Hornetsy bezpiecznie wróciły na United States Ship Harry S. Truman, a następnie skierowały się z powrotem w stronę Morza Czerwonego. To był imponujący atak, ale kluczowe pytanie brzmi, dlaczego w ogóle do tego doszło? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy przyjrzeć się bliżej Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia i zagrożeniu, jakie stanowi dla Stany Zjednoczone Ameryki i Somalii. Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie zyskało na znaczeniu w latach dwutysięcznych dziesiątych według British Broadcasting Corporation, a większość jego członków stacjonowała wtedy w Syrii i Iraku. Nacisk Ameryki na walkę z Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie zmusił grupę do migracji, obecnie ograniczając jej obecność głównie do Afryki. Somalijski oddział Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie jest jednym z najbardziej prominentnych wśród tych rozproszonych sił. Utworzony w dwa tysiące piętnastym roku roku przez dezerterów z Al-Shabaab, największej somalijskiej grupy dżihadystycznej powiązanej z Al-Kaidą. Od powstania Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia zyskało reputację zastraszania i wymuszania pieniędzy od lokalnej ludności oraz przeprowadzania sporadycznych, małoskalowych ataków, głównie przeciwko rządowi somalijskiemu. Amerykański dyrektor wywiadu narodowego, dyrektor wywiadu narodowego uznaje Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia za zagraniczną organizację terrorystyczną. Mówi, że grupa przestrzega surowej interpretacji prawa islamskiego przez Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie, a jej celem jest rozszerzenie kalifatu Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie głębiej w Afrykę. Dyrektor wywiadu narodowego podaje więcej szczegółów na temat operacji grupy, zauważając, że od powstania odpowiadała za wiele zamachów z bliskiej odległości i operacji z użyciem improwizowanych ładunków wybuchowych. Mimo spowolnienia tempa ataków w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku, głównie dzięki działaniom Sił Bezpieczeństwa Puntlandu, grupa pozostaje aktywna i sporadycznie atakuje osiedla w Puntlandzie, poszukując zasobów i pieniędzy. Dodatkowe informacje o grupie i jej zagrożeniach pochodzą z artykułu opublikowanego we, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przez Międzynarodową Grupę Kryzysową. Międzynarodowa Grupa Kryzysowa. Ostatnie lata przyniosły Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia zdolność do pokonania swojego głównego rywala, Al-Shabaab, co oznacza, że grupa odłamowa zyskała na sile. Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia stało się kluczowym elementem szerszych sieci logistycznych i finansowych Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie prawdopodobnie wspieranych przez wysiłki grupy w zakresie wymuszeń. Oznacza to, że ma potencjał do rozwoju w centrum wspierające przyszłe grupy Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Afryce. Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia stanowi niewielkie zagrożenie w porównaniu z innymi grupami terrorystycznymi. Przed atakami Trumpa grupa ta miała według szacunków około pięciuset członków, rozproszonych po górach Kalmiskat w Puntlandzie.
Międzynarodowa Grupa Kryzysowa zauważa również, że około połowa członków to obcokrajowcy. Wielu z nich dołącza do grupy z krajów wschodnioafrykańskich, takich jak Etiopia i Tanzania, lub z krajów arabskich, takich jak Jemen. W tym tkwi główne zagrożenie ze strony Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia. Chociaż sama grupa działa w dość małym regionie Somalii, przyciąga członków z wielu kontynentów. Dzięki wysiłkom rekrutacyjnym Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie może szkolić terrorystów spoza Somalii i pomagać im tworzyć nowe odłamy organizacji w ich krajach. Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia łączy ataki terrorystyczne na Puntland z okazjonalnymi projektami społecznościowymi, aby zyskać poparcie miejscowej ludności. Międzynarodowa Grupa Kryzysowa informuje, że członkowie grupy pracowali nad wierceniem studni i dystrybucją jedzenia dla ludzi w małych wioskach regionu. Choć działania Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia na rzecz społeczności są rzadkie, pokazują gotowość i zdolność do wpływania na opinię publiczną, prawdopodobnie w celu rekrutacji nowych członków. Więc grupa jest mała, ale rośnie w siłę. Od dłuższego czasu jest też solą w oku regionalnych sił bezpieczeństwa Puntlandu. Puntland to półautonomiczny region w Somalii. Powstały w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, roku Puntland ma populację około cztery przecinek trzy miliona osób i jest federalnym członkiem Somalii. Puntland jest zaangażowany w konflikt o niskiej intensywności z Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia od prawie dekady. I według jednego z urzędników regionu od początku tej operacji oczyszczone zostało ponad dwieście kilometrów, czyli około sto dwadzieścia cztery mile terytorium z ich obecności. Atak lotniczy Trumpa w Puntlandzie był częścią miesięcznej operacji wymierzonej w rekrutację Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia. Po ataku terrorystycznym tej grupy na siły Puntlandu w grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w którym zginęło ponad dwadzieścia osób, celem ataku Trumpa wydaje się więc pomoc Somalii wraz z Puntlandem w pozbyciu się Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia. Atak lotniczy miał miejsce dzień po apelu prezydenta Somalii, Hassana Sheikha Mohammeda, do Trumpa w wywiadzie dla Washington Post, aby nie wycofywał amerykańskich doradców i konsultantów wspierających szkolenie somalijskich sił specjalnych. Somalia pragnie zachować bliskie stosunki z Stany Zjednoczone Ameryki, a atak lotniczy Trumpa to sposób na okazanie poparcia dla Ameryki. Ale może być jeszcze inny powód, dla którego Trump zarządził ten atak. Dzięki temu wydaje się lepszy od byłego prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Joe Bidena. W oświadczeniach na Truth Social Trump skrytykował poprzednią administrację, twierdząc, że Biden i jego ludzie działali zbyt wolno, by zakończyć misję w Somalii. Ja zrobiłem, dumnie ogłosił Trump, choć jego komentarze nie były całkowicie prawdziwe. Według British Broadcasting Corporation Biden rozkazał przeprowadzić operację, w której Stany Zjednoczone Ameryki zlikwidowały lidera I S Bilala al-Sudaniego i dziesięciu jego współpracowników w jaskiniach na północy Somalii w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. Biden cofnął również decyzję Trumpa o wycofaniu wojsk z Somalii pod koniec jego pierwszej kadencji jako prezydenta. Zarzuty Trumpa, jakoby Biden nie pomagał Somalii, są nieprawdziwe.
Mimo to pozwalają mu przedstawić atak powietrzny jako duże polityczne zwycięstwo i ważny cios w terrorystyczne elementy w Somalii. Więcej ataków na Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii już ma miejsce, choć nie przeprowadzają ich Trump ani Stany Zjednoczone Ameryki. Atak powietrzny Trumpa prawdopodobnie umożliwił siłom bezpieczeństwa regionalnego Puntlandu dalsze osłabienie twierdz Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. trzeciego lutego, dwa dni po nalotach Trumpa, somalijska policja i media państwowe ogłosiły schwytanie Abdirahman Shirwa Korsasid, wysokiego rangą dowódcy Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. Poddał się z tych samych gór Kalmiskart, które Trump zaatakował swoim nalotem, co sugeruje, że spowodowane szkody wprowadziły Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii w chaos. Schwytanie Orsasida to duży sukces władz somalijskich. Był on liderem somalijskiego oddziału specjalnego Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie i odpowiadał za wiele lokalnych działań wymuszania pieniędzy przez grupę. Ataki Trumpa spowodowały spadek rekrutacji, co umożliwiło Somalii aresztowanie kluczowego lidera operacyjnego Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w tym kraju. Dodatkowo siły bezpieczeństwa Puntlandu przeprowadzają własne naloty z powietrza. dwunastego lutego operacje antyterrorystyczne Puntlandu zaatakowały te same góry, które Trump miał na celu prawie dwa tygodnie wcześniej. Według grupy antyterrorystycznej dzisiejsze wieczorne naloty w rejonie Shibab w górach Kalmiskat zabiły ponad trzydziestu terrorystów Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie. Większość terrorystów to obcokrajowcy, a atak zniszczył także pojazd zaopatrzeniowy Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. Nalot nastąpił po operacji powietrzno-lądowej, w wyniku której siły Puntlandu zabiły kolejnych sześćdziesięciu terrorystów Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. Pamiętaj, że ta grupa liczyła około pięciuset osób przed nalotem Trumpa. W pierwszej połowie lutego liczby zmniejszyły się o około dwadzieścia procent, co rozpoczęło się od decyzji Trumpa o ataku na bazy Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. To sukcesy administracji Trumpa. Może on wskazać na skuteczność nalotu i potencjalnie wykorzystać go jako dźwignię do wycofania wojsk Stany Zjednoczone Ameryki z Somalii. Byłaby to ciekawa taktyka, jeśli Trump będzie jej przestrzegał. Stany Zjednoczone Ameryki wkraczają i powodują poważne szkody przeciwko zagrożeniom w obcym kraju. To umożliwia wojskom i siłom bezpieczeństwa w tych krajach przeprowadzenie własnych operacji porządkowych, pozwalając Trumpowi na sprowadzenie więcej amerykańskich żołnierzy do domu. Jednak Trump może nie trzymać się tej konkretnej strategii. Dlaczego? Somalia jest dla Stany Zjednoczone Ameryki cenniejsza niż wielu sądzi, co jest głównym powodem, dla którego Trump wydał rozkaz przeprowadzenia nalotu. Stany Zjednoczone Ameryki nawiązały stosunki dyplomatyczne z tym afrykańskim państwem już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Relacje nie zawsze były gładkie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wewnętrzny zamach stanu zastąpił rząd Somalii prosowieckim reżimem, chociaż Somalia ponownie zaczęła zwracać się w stronę Zachodu po niszczącej wojnie z Etiopią w latach siedemdziesiątych. Wojna domowa nawiedziła kraj przez większość lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, co skutkowało zamknięciem ambasady Stany Zjednoczone Ameryki w tym kraju w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Ambasada została ponownie otwarta w dwa tysiące osiemnastym roku. Zarówno przed, jak i po ponownym otwarciu Stany Zjednoczone Ameryki zainwestowały wiele zasobów, aby pomóc Somalii osiągnąć stabilizację polityczną i ekonomiczną. Te inwestycje finansowe obejmują ponad trzy miliardy dolarów pomocy humanitarnej dostarczonej od dwa tysiące szóstego roku, wraz z dwustoma pięćdziesięcioma trzema milionami dolarów, które Stany Zjednoczone Ameryki Departament Stanu określa wsparcie dla Somalii mające na celu osiągnięcie przez nią stabilności i stworzenie formalnej gospodarki jako pomoc rozwojową. Również anulowało jeden przecinek jedna dziesiąta miliarda długów somalijskich zaległych wobec Ameryki jako część serii działań, które doprowadziły do umorzenia przez kilku wierzycieli Somalii cztery przecinek pięć miliarda dolarów w tamtym czasie. Ponownie celem było osiągnięcie wewnętrznej stabilności gospodarczej Somalii. Same inwestycje nie byłyby wystarczającym powodem, dla którego Trump chciałby użyć amerykańskiej siły militarnej, aby zapewnić Somalii utrzymanie suwerenności. Prezydent Ameryki wykazywał w przeszłości tendencje izolacjonistyczne, co pokazuje jego chęć zakończenia wojny na Ukrainie, wynikającą częściowo z dążenia do ograniczenia amerykańskich nakładów finansowych na ten kraj. Trump jednak pomoże innym narodom, jeśli uzna, że w dłuższej perspektywie przyniesie to korzyści Stany Zjednoczone Ameryki. W przypadku Somalii potencjalne korzyści są dwukrotne. Dostęp do naturalnych zasobów kraju i większa możliwość projektowania amerykańskiej siły na kontynencie afrykańskim. Obecnie handel między Stany Zjednoczone Ameryki a Somalią jest ograniczony. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, roku Ameryka wyeksportowała do kraju towary o wartości około osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Natomiast import wyniósł tylko jeden przecinek jedna dziesiąta miliona dolarów. To drobiazg w porównaniu z handlem Ameryki z innymi sojusznikami. Somalia posiada jednak niewykorzystane zasoby, takie jak gaz ziemny, ruda żelaza, miedź i sól. Posiada również ropę naftową, a sam region Puntland jest przypuszczalnie w stanie wyprodukować od pięciu do dziesięciu miliardów baryłek tego cennego surowca. Rząd Somalii zdaje sobie z tego sprawę i udzielił licencji firmom z Australii i Chin na poszukiwanie i wydobycie tych zasobów. Trump dostrzega wartość ziemi Somalii, co oznacza potencjalne wsparcie dla kraju, by ułatwić amerykańskim firmom zdobycie licencji. Eliminacja zagrożenia Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii zwiększa bezpieczeństwo działania w Puntlandzie, co może przynieść zyski w przyszłości. Poza przygotowaniem podstaw pod przyszły handel, Trump może mieć na myśli również Afrykę. Kontynuując politykę Bidena dotyczącą inwestycji w Somalię, czy to poprzez ochronę wojskową, pomoc finansową, czy obie te rzeczy, Stany Zjednoczone zdobywają cenne podstawy w Afryce. Somalia przyjazna Ameryce pozwoliłaby również Stanom Zjednoczonym na zacieśnienie relacji z sąsiednim Somalilandem, który obecnie nie posiada międzynarodowego uznania jako państwo. Somaliland ogłosił niepodległość od Somalii trzydzieści trzy lata temu, gdy ta pogrążyła się w wojnie domowej i od tego czasu funkcjonuje de facto jako państwo narodowe. W niektórych częściach Somalilandu Trumpa uważa się za zbawcę, którego działania mają kluczowe znaczenie dla uznania tego terytorium za suwerenne państwo.
Trump ma okazję zjednoczyć Somalię i Somaliland pod jednym amerykańskim sztandarem. Umocniłoby to relacje Stany Zjednoczone Ameryki z krajami Afryki, w tym Etiopią, oraz dało Trumpowi dostęp do strategicznego położenia Somalilandu nad Zatoką Adeńską. Ta lokalizacja pozwoliłaby Stanom Zjednoczonym na monitorowanie konfliktów, które obecnie wrzą w Etiopii i Sudanie, a także na zwalczanie pozostałych sił Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie Somalia i Al-Shabaab w Somalii. Atlantic Council twierdzi również, że dostęp do Zatoki Adeńskiej umożliwiłby Stanom Zjednoczonym złagodzenie niektórych zatorów wojskowych na ich głównej bazie afrykańskiej w Dżibuti, co pozwoliłoby im lepiej zabezpieczyć Morze Czerwone. Trump musi ostrożnie stąpać, jeśli to jest jego ambicja. Pośpieszne działania w tych regionach, zwłaszcza w Somalii i Somalilandzie, grożą destabilizacją. Takie działanie mogłoby rozzłościć Egipt, Turcję i Unię Afrykańską, zwłaszcza gdyby Trump uznał niepodległość Somalilandu. Jednakże ten gniew może zostać złagodzony, jeśli taktyki takie jak lutowy atak powietrzny na Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii przyciągną Somalię i Somaliland pod sztandar Stany Zjednoczone Ameryki, otworzyłaby się droga do negocjacji, które doprowadziłyby do pokoju między dwoma terytoriami z korzyścią dla Stanów Zjednoczonych. Jedno jest pewne, Trump właśnie zadał ogromny cios organizacji Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii. W ten sposób ułatwił siłom bezpieczeństwa Puntlandu dalsze osłabianie organizacji terrorystycznej. A jeśli wszystko potoczy się na korzyść Trumpa, może właśnie zrobił pierwszy krok w kierunku sojuszu z Somalią i Somalilandem, co dałoby Ameryce dostęp do cennych zasobów i niezwykle ważnej strategicznie lokalizacji. Ale co myślisz o nalocie Trumpa? Czy był on konieczny, biorąc pod uwagę stosunkowo mały rozmiar Islamskie Państwo w Iraku i Lewancie w Somalii? Czy myślisz, że Trump będzie nadal wspierać Somalię w przyszłości? Daj nam znać w komentarzach i dziękujemy za obejrzenie filmu. Teraz sprawdź, jak S E A L Team Six zniszczyło somalijskich piratów lub kliknij ten inny film.